Opieka naprzemienna staje się coraz częstszą formą wykonywania władzy rodzicielskiej, o jaką dopytują rozwodzący się rodzice. Dlaczego tak jest? Myślę, że dlatego, że zmienia się i świadomość rodziców, i warunki wychowania dzieci. Również zmienia się status materialny ludzi, którzy takimi rzeczami się interesują. Dziś już nie jest niczym dziwnym, że rodzice mieszkają oddzielnie, każdy z nich ma swoje mieszkanie, swój dom i każdy z nich jest w stanie zapewnić dziecku tak samo dobre warunki, jakie miało w domu, który zajmowali wspólnie. Stąd idą w kierunku pieczy naprzemiennej, która pozwala im nie tylko kontaktować się z dzieckiem, ale również to dziecko wychowywać. Myślę, że to jest dobry kierunek i myślę, że trzeba w tym kierunku zmierzać. Myślę, że trzeba też myśleć o rozwiązaniach prawnych, które będą pozwalały pomagać ludziom w uzyskiwaniu tego rodzaju orzeczeń. Czy w tej chwili jest optymalnie, czy nie, tego nie wiem. Natomiast sytuacja jest dynamiczna, ludzie się o to dopytują i wydaje się, że trzeba o tym coraz częściej rozmawiać.